Witam Państwa bardzo serdecznie w studio telewizji Dla Ciebie. Dzisiaj moim Państwa gościem poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pan Wojciech Saługa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, jesteśmy między posiedzeniami Sejmu. Wczoraj byliście w Warszawie, dzisiaj te posiedzenia elektroniczne, nowa rzeczywistość.
No, świat stanął na głowie, nasze życie stanęło na głowie i też życie parlamentarne stanęło na głowie. Przegłosowaliśmy wczoraj regulamin, że możemy głosować zdalnie. Dzisiaj będą próby tego, tego czegoś, a, a tego głosowania, a wydarzenia bardzo ważne, ponieważ cała tarcza antykryzysowa, dyskusja o gospodarce, bo wirus to nie tylko zdrowie.
Ale jak to dyskutować z domu?
No nie, widzimy, że działalność Sejmu wyciszona, wygaszona. Sejm się nie zbiera, nie ma debaty, nie ma dyskusji. Ja widzę tylko ekranik, gdzie mogę nacisnąć tak lub przeciw. Oglądam z telewizora relacje i stąd wiem, czy pani marszałek ogłasza głosowania, czy nie.
Panie pośle, ale czy to nie jest niebezpieczne, bo jeżeli rzeczywiście jedna partia ma większość, czy, czy, czy tutaj te partie Zjednoczona Prawica ma większość, to nie obawia się pan, że nagle internetowo będzie posiedzenie Sejmu, coś przegłosują i nawet nie zdąży pan do tego tabletu dojść?
No, wiele rzeczy jest zaburzonych w działaniu, w tym na pewno praca parlamentu. Demokracja jest w ogóle gdzieś odłożona na bok. Czujemy to, że nasze prawa z dnia na dzień, prawa obywatelskie zostały gdzieś zawieszone. Mamy siedzieć w domach, myć ręce, nie spotykać się w dwie osoby co najwyżej, więc wiele rzeczy działa inaczej, w tym działa też inaczej parlament. Jeżeli damy na szali ludzkie życie czy, czy zdrowie, życie nie jednej osoby, a, a tysięcy osób, bo, bo takie, takie jest żniwo tego, tego wirusa. No, godzimy się na to, liczę, liczymy na to, tak, że nie będzie to wykorzystane do tego, żeby to utrwalić, żeby to trwało dalej i dłużej.
Mówił pan, że dzisiaj będzie głosowanie nad pakietem dla przedsiębiorców. Przedsiębiorcom dużo obiecano, ale jeszcze nie wiadomo, na co tak naprawdę mogą liczyć, bo nie ma wzorów, nie ma rozporządzeń, nie ma nic. Jaki, jaki, co, co powinno być w tym pakiecie, co jest lub co będziecie starać się do tego pakietu wprowadzić?
No, dyskusja trwa od, od kilkunastu dni co, co najmniej. My wsłuchujemy się, mówię my, Koalicja Obywatelska, w głosy wielu przedsiębiorców, nie jednego, nie dwóch, ale już setek czy tysięcy, którzy mówią, że nie mają innego wyjścia, tylko będą zwalniać ludzi. Za tym kryzysem zdrowotnym kroczy kryzys ekonomiczny i to bardzo poważny. Od tego, jak my zmierzymy się z tym kryzysem jako państwo, będzie zależeć nasza przyszłość, przyszłość tych trzydziestu kilku milionów obywateli. Polski rząd trochę inne rozwiązania proponuje niż w większości krajów, bym powiedział, rozwiniętych, demokratycznych.
Głosowania przed nami, może jak już ten wywiad będzie szedł, już będzie wiadomo co, ale później jeszcze Senat, poprawki, być może to wróci do parlamentu. Nie wiemy jeszcze, nie znamy, bo to jest wczoraj nam pokazano projekt ustawy, trzysta stron do przeczytania, dziesiątki artykułów do zrozumienia, za każdym czymś kryje się, się coś.
Mhm. Panie pośle, robi się trochę nerwowo, tak mi się wydaje. Wszystkie te, te, te sytuacje, które polegają no, no trochę na niewiedzy, no każdy się uczy tych procedur. Mieliśmy w Jaworznie tą sytuację z pacjentem, który zgłosił się do szpitala, z drugiej strony gdzie się zgłosić, czy zgłosić się, czy nie zgłosić, kiedy już jest ten czas, kiedy możemy y, mieć test, może zostać przeprowadzony ten test. Naprawdę, no, no to taki test na społeczeństwo. A z drugiej strony dalej termin wyborów niezagrożony. Jak pan myśli, czy to dobrze?
No nie wiem, to chyba drażnienie się ze społeczeństwem. No, wiele rzeczy <laughs> nie działa. Absolutnie jest funkcjonowanie państwa zawieszone w wielu obszarach. Gospodarczo e, usługi stanęły. E, mamy zakaz spotykania się więcej niż dwie osoby. W ogóle mówienie dzisiaj o wyborach to jakieś mydlenie oczu, jakieś granie na nerwach, nie wiem, nie wiem komu. Absolutnie powinna być.
Ale myśli pan, że to jeszcze będzie wycofanie się z, te, z, tego, z tego terminu? Co by się musiało stać?
No dzisiaj, dzisiaj trwa kampania wyborcza, tak? Jaka kampania? Kampania absolutnie jest, jest zawieszona, ale żeby co?
Ale co by się musiało stać, żeby te wybory się nie odbyły dziesiątego maja?
Ja się inaczej sobie zadaję. Co by się musiało cudownego stać, żeby one się odbyć e, mogły? Oczywiście zależy to od decyzji e, tych, co dzisiaj mają większość w parlamencie. E, Praktycznie zależy to od decyzji Jarosława Kaczyńskiego. Wydaje mi się, że gra na nerwach dzisiaj, tylko nie wiem komu, czy społeczeństwu, czy opozycji, a tak naprawdę być może chce przenieść jakiś ciężar dyskusji na inne tematy, patrząc właśnie chociażby na to, o czym pan mówi, co się dzieje w służbie zdrowia, chociażby w podkontekście braku procedur, braku podstawowego wyposażenia w szpitale w podstawowe środki. To się gdzieś zagłusza, mówiąc, że świetnie wszystko przygotowane, wszystko sprawnie działa, a w podtekście słyszymy, czy, czy w takich relacjach, chociażby jak, jak u państwa na, w telewizji, widać, że no to nie działa tak, byśmy sobie chcieli. Jako państwo nie mamy procedur. Powiedzmy sobie o tym szczerze, ale wróćmy do tego, jak się uporamy z wirusem. Dzisiaj już jest, wydaje się, zbyt późno, żeby takie procedury tworzyć. Mieliśmy je mieć miesiąc temu, a nie, a nie dzisiaj.
My zdecydowaliśmy się na tą rozmowę pod względem tu środków też bezpieczeństwa, tak żeby, żeby, żeby ona mogła się odbyć. Wczoraj w Sejmie też rzeczywiście było czuć, że wszystko jest inaczej. Wszyscy posłowie w maskach, wszyscy, nikt się nie dotykał. To już staje się taką normą?
Chcielibyśmy, no są zalecenia tu wszystkich z tych, co oglądają tą rozmowę, zachęcam do tego, żeby słuchać to, jakie płyną oficjalne komunikaty, myć ręce, nie wychodzić z domu, nie spotykać się. To pierwsze, pierwsze takie jakby zalecenia najbardziej podstawowe do tego, żeby ten wirus się nie rozprzestrzeniał. Też wielki szacunek dla tych, którzy muszą się spotykać, jak chociażby lekarze i pielęgniarki, jak cały handel, jak cały transport i te wszystkie zakłady pracy, które nie stanęły, a które służą nam, społeczeństwu, jak chociażby produkcja prądu, wydobywanie węgla, wywóz śmieci, produkcja wody. To ludzie muszą pracować i dobrze, gdyby byli zabezpieczeni, ale dzisiaj nie mają za bardzo być w co zabezpieczeni, bo tego sprzętu brakuje. A tak jak wczoraj w Sejmie, gdy spotykaliśmy się, żeby uchwalić przepisy, chociażby mówiące o tym, że dzisiaj możemy głosować jakby będąc poza, poza Sejmem, musieliśmy się spotkać, ale naprawdę zgromadzenie tylu ludzi w jednym miejscu no, wymagało od tego, żeby się w takie maseczki zabezpieczyć, chociaż one to były takie podstawowe maseczki, to nie cudowne, one nie chroniły niestety przed wirusem, tylko przed kontaktem, żeby się nie kichnąć na kogoś.
Czy e, na pewno po wirusie będzie inny świat? Już e, mniej więcej e, myśli pan, że możemy powiedzieć, czego będziemy się mogli spodziewać po zakończeniu tej epidemii?
Myślę, nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. Myślę, każdy dzień przynosi, zaskakuje nas i przy, przynosi nowe rozwiązania. Mniej więcej wiemy, czego się spodziewać po zakażeniach, po, po chorobie. Widzimy to, jak jest w innych krajach. Obyśmy uniknęli takiej zapaści w służbie zdrowia, chociażby we Włoszech, teraz we Francji czy, czy w Niemczech, ale to, co się dzieje w gospodarce, nie jesteśmy w stanie kompletnie przewidzieć. Nigdy takie coś nie miało miejsca i, i jaki to będzie miał wpływ, ile to będzie trwało, jak wpłynie na, na gospodarkę, nie wiemy. Dzisiaj cały, w cudzysłowie, cywilizowany świat, ale to naj, najmocniejsze gospodarki zamykają administracyjnie produkcję. We Włoszech od tygodnia nie pracuje żaden zakład pracy. Jakie to przyniesie konsekwencje, ciężko przewidzieć. Te pieniądze, które rządy dają, one też, przecież one się, wiemy, pieniądze nie biorą się z nieba. To są albo realne pieniądze, albo pożyczane czy drukowane przez banki i to jest naprawdę nowa sytuacja, jeżeli chodzi o gospodarkę, o ekonomię.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Do widzenia, dziękuję.